Po raz pierwszy witamy się z Państwem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pierwsze wydanie Gminnego Fleszu obejmie następujące zagadnienia: dofinansowania, planowane inwestycje na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, sesje Rady Gminy, bezpieczeństwo, edukacja, rolnictwo, sołtysi, kultura, sport oraz zapowiedzi wydarzeń kulturalnych w naszej gminie. Ubiegły rok był rekordowy pod względem pozyskanej sumy dofinansowań zewnętrznych, gdyż gmina Dobrcz uzyskała ponad dziewiętnaście milionów złotych z pięćdziesięciu ośmiu złożonych wniosków. Ponad trzynaście wniosków jeszcze jest w trakcie oceny, zatem wyżej wymieniona kwota może ulec powiększeniu. Cieszymy się, że nasze intensywne starania przynoszą oczekiwane efekty, co przekłada się w ilość wykonanych inwestycji. Dziękujemy naszym mieszkańcom za wszystkie pozytywne opinie. To dla nas niezwykle ważne i motywujące. Dziękujemy także za cierpliwość i wyrozumiałość, szczególnie w kwestii budowy lub remontu dróg. Zdajemy sobie sprawę, że nie jest łatwo normalnie egzystować w czasie realizacji takiego przedsięwzięcia. Dołożymy wszelkich starań, aby nowy rok był jeszcze lepszy dla naszej małej ojczyzny. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty również zapowiada się obfity w bardzo potrzebne inwestycje. Co ważne, większość z nich otrzymała dofinansowanie ze środków zewnętrznych. W pierwszym półroczu bieżącego roku zaplanowano następujące zadania. Zakończenie przebudowy dróg na terenie gminy Dobrcz, ulica Jarzębinowa, ulica Wodna i ulica Jabłoniowa w Dobrczu oraz ulica Lipowa w Włudzynie, budowa ulicy Liliowej w miejscowości Linówiec, budowa chodnika przy ulicy Jesionowej w Dobrczu, drugi etap, rozbudowa drogi wojewódzkiej numer dwieście czterdzieści cztery polegająca na wykonaniu ścieżki rowerowej i chodnika, przebudowa drogi w Kozielcu, budowa ścieżki rowerowej na odcinku Nekla-Borówno etap dwa A, przebudowa ulicy Długiej w Kotomierzu polegająca na budowie chodnika, remont nawierzchni ulicy Pomorskiej w Siemnie. Natomiast w drugim półroczu w naszym harmonogramie inwestycyjnym znalazły się zadania: montaż instalacji O Z E na stacjach uzdatniania wody, budowa sieci wodociągowej na terenie gminy Dobrcz, budowa oraz przebudowa dróg na terenie gminy Dobrcz, ulica Długa w Kotomierzu Mostek, droga na odcinku Nekla-Borówno etap trzeci oraz droga w Kozielcu w kierunku Bartnika Kujawskiego, a także przebudowa drogi gminnej w Aleksandrowie, czyli budowa ulicy Turystycznej. Kilka inwestycji oczekuje jeszcze na rozpatrzenie wniosku o dofinansowanie. Są to budowa placu zabaw wraz z alejką spacerową przy świetlicy wiejskiej w Borównie, Modernizacja stacji uzdatniania wody w Kotomierzu, czyli budowa zbiorników retencyjnych w Stronnie, modernizacja stacji uzdatniania wody na terenie gminy Dobrcz w miejscowościach Dobrcz i Trzeciewiec, modernizacja toru łuczniczego w Dobrczu, modernizacja ścieżki ekologicznej i punktu widokowego w Kozielcu, budowa przystani wodnej w Strzelcach Dolnych, rewitalizacja przestrzeni pałacowo-parkowej w Strzelcach Górnych, budowa strefy rekreacji w Dobrczu Skwer osiemsetlecia, budowa toru do jazdy na rolkach w Kłosowie, budowa placu zabaw siłowni zewnętrznej oraz wiaty rekreacyjnej w Strzelcach Dolnych oraz budowa placu zabaw wraz z siłownią zewnętrzną w Kotomierzu. Podczas ostatniej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sesji Rady Gminy Dobrcz radni podjęli między innymi uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Dobrcz na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Należy wspomnieć, że projekt wyżej wymienionej uchwały został wcześniej pozytywnie zaopiniowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Za jej uchwalenie głosowało jedenastu radnych, a jedna osoba wstrzymała się od głosu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku gmina będzie zarządzała budżetem w wysokości dziewięćdziesiąt siedem milionów czterysta dwadzieścia dwa tysiące pięćset trzynaście złotych po stronie dochodów oraz sto jeden milionów siedemset dwadzieścia dwa tysiące pięćset trzynaście złotych po stronie wydatków, z czego kwota trzydzieści trzy miliony pięćset dwadzieścia siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote zostanie przeznaczona na planowane inwestycje między innymi na zadania w zakresie budowy i przebudowy dróg, na modernizację oraz budowę infrastruktury wodociągowej oraz na budowę lub modernizację miejsc rekreacyjno-sportowych. W grudniu ubiegłego roku nowy oznakowany radiowóz marki Kia Sportage wzbogacił flotę Komisariatu Policji w Koronowie. Jego zakup był możliwy dzięki współpracy z włodarzami trzech gmin – Dobrcza, Koronowa oraz Sicienka. Radiowóz posiada już nowe oznakowanie z silnikiem benzynowym o pojemności jeden przecinek sześć i mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Ponadto dodatkowo pojazd został wyposażony w nowe urządzenie do badania zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu typu Alkosensor cztery. Inwestycja przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa w gminach oraz polepszenia komfortu pracy policjantów. Tuż przed świętami Bożego Narodzenia wójt gminy Dobrcz Andrzej Berdych wręczył akty mianowania nauczycielom, którzy podczas jesiennej tury pozytywnie zdali egzaminy, tym samym zdobywając tytuł nauczyciela mianowanego. Do grona nauczycieli mianowanych dołączyli pani Małgorzata Basińska ze Szkoły Podstawowej w Kotomierzu, pani Marta Dziamianko ze Szkoły Podstawowej w Strzelcach Górnych, pani Karolina Szrajda-Góra ze Szkoły Podstawowej w Kozielcu, pani Joanna Adamczyk z Zespołu Szkół w Borównie oraz pan Krzysztof Forbus ze Szkoły Podstawowej w Wudzynie. Serdecznie gratulujemy.
W dniu czwartego grudnia odbyło się spotkanie Międzygminnego Koła Hodowców i Producentów Bydła z siedzibą w Dobrczu, podczas którego dokonano podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Po części merytorycznej nastąpiło wręczenie nagród dla najlepszych hodowców. To wspaniałe wyróżnienie otrzymało sześciu hodowców, w tym pięciu z gminy Dobrcz. Pani Elżbieta Miotowska, pani Anna Szymańska, pani Bożena Januszkiewicz, pan Artur Saganowski oraz pan Piotr Szymański. Serdecznie gratulujemy. trzynastego grudnia w Gminnym Ośrodku Kultury w Dobrczu odbyło się cykliczne spotkanie z sołtysami sołectw gminy Dobrcz. Podczas wydarzenia oprócz omówienia ważnych aktualności zastępca wójta gminy Dobrcz Sebastian Horodecki złożył życzenia wszystkim uczestnikom spotkania z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz wręczył drobne upominki. Dzień później w auli U M K w Toruniu odbyła się uroczystość wręczenia odznak dla sołtysów wzorowanych na podobnych odznakach z okresu drugiej R P, które odebrali najstarsi i najmłodsi stażem sołtysi ze wszystkich powiatów. Te wyjątkowe wyróżnienia otrzymało także dwóch sołtysów z gminy Dobrcz. Pan Tadeusz Kaźnica za najdłuższy staż sołecki w powiecie bydgoskim, czterdzieści osiem lat, oraz pan Andrzej Kocoń za najkrótszy staż sołecki w powiecie bydgoskim. Serdecznie gratulujemy. Podczas omawianego wydarzenia odbyło się także wręczanie umów o warunkach i sposobie realizacji strategii rozwoju lokalnego kierowania przez społeczność w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Wspomniana umowa to najważniejszy dokument regulujący zasady współpracy z Urzędem Marszałkowskim, który określa zadania L G T trzy Doliny na lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Serdecznie gratulujemy. Harmonogram Gminnego Ośrodka Kultury w Dobrczu w grudniu dosłownie pękał w szwach. Jednym z pierwszych grudniowych wydarzeń był Dzień Wolontariusza, który G O K zorganizował we współpracy ze Stowarzyszeniem ALA. Ponadto na naszych mieszkańców czekały między innymi również takie atrakcje jak kiermasz świąteczny połączony z wręczeniem nagród za udział w konkursie na kartkę bożonarodzeniową, Mikołajki, mikołajkowy turniej szachowy, warsztaty świąteczne z wykonywania stroików, wyjazd do kina dla seniorów oraz koncert świąteczny. Grudzień to również czas uroczystych spotkań. Przed Bożym Narodzeniem przedstawiciele samorządu uczestniczyli między innymi w wigilii zorganizowanej przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Gądeczu i świątecznych spotkaniach z seniorami z klubu Seniora Plus w Magdalence oraz z najstarszymi mieszkańcami naszej gminy i osobami samotnymi w Stronnie. Miłym akcentem przed samymi świętami była także wizyta harcerzy z Kozielca, którzy na ręce wójta gminy Dobrcz Andrzeja Berdycha oraz jego zastępcy Sebastiana Horodeckiego przekazali betlejemskie światło pokoju, aby w ten sposób szerzyć ideę dobra i pokoju na świecie.
W świątecznej atmosferze odbyły się również między innymi dwa wydarzenia sportowe zorganizowane przez U L K S Zryw Dobrcz. Mikołajkowe strzelanie, które zorganizowała sekcja strzelecka, oraz mikołajkowy turniej tenisa stołowego zorganizowany przez sekcję tenisa stołowego. W tym tygodniu odbędą się dwa ważne wydarzenia. Koncert karnawałowy, który odbędzie się w dniu dwudziestego piątego stycznia o godzinie siedemnastej w sali widowiskowej G O K w Dobrczu. Podczas koncertu wystąpią bydgoscy soliści Arte Con Brio. Serdecznie polecamy. A w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który w naszej gminie poprowadzi sztab pięć tysięcy osiemset cztery WOŚP Dobrcz. Rozpoczęcie finału zaplanowano na godzinę szesnastą w hali widowiskowej Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Dobrczu. Zachęcamy do udziału.